Cześć wszystkim, siemanko, z tej strony Tato i widzimy się w kolejnym materiale, długo wyczekiwanym, dużo osób tam mi pisało, tato, gdzie ty jesteś, co ty robisz w ogóle? No, no niestety chciałem zrobić serię na, na tym nowym serwerku pod takim tematem grania casualowego, no bo jak wiecie, mam małe dziecko i teraz no, nie jestem w stanie grać dużo. I problem takiej serii jest taki, że nie mam czasu grać dużo. I tak jak sobie gdzieś tu wbijam, coś tam poklikam, no to niestety, ale potem nagrywanie, montaż i tak dalej, nie ma za bardzo na to czasu, a nawet jeżeli jest czas, to często nie ma na to też, no kurde, warunków, nie? No bo jak tu młody gdzieś z tyłu śpi, mam pół godzinki dla siebie, żona ma dla siebie, chcemy coś porobić i no teoretycznie mógłbym nagrać, ale z drugiej strony nagrywanie też no, wymaga tego, żebym siedział i tutaj dosyć głośno gadał. No i no, mija mi się to aktualnie z tym, jak, jak prowadzę życie, co, co się u mnie dzieje, żeby jeszcze nagrywać. Więc gram, możecie mnie zobaczyć w grze, spotkać, pogadać ze mną i tak dalej, ale niestety jeżeli chodzi o nagrywanie, to jest bardzo ciężko. Ja chciałem nagrać takie, wiecie, urywki, nagrywałem sobie gdzieś, mam tam tego dosyć sporo na przestrzeni tych, tego półtora miesiąca już na nowym serwerze, no ale no, no nie mam jak tego sklejać, też to wymaga trochę więcej montażu niż po prostu taki zwykły wcześniejszy farmcast, który zawsze robiłem, czyli siedzenie i gadanie dupie Maryny, tak jak to robię w tym momencie. No i przez to tak to wygląda, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o postać i o to, jak gram, no to ja właśnie jeszcze chciałbym przeprosić wszystkich, którzy gdzieś tam do mnie pisali w grze. Ja im nie odpisywałem, czy to na Kadarinie, czy to, czy to na Wardisie, bo słuchajcie, ja y, większość czasu, gdy gram, to usypiam syna. Mam taki, taki setup, że, że karmimy go, karmię go zawsze po, po myciu. Myjemy go gdzieś tak około dwudziestej. Jak go umyjemy, no to ja się z nim siadam na kanapie i go z butli karmię. No i wtedy to, że kanapa jest za mną, tu ją widzicie, ja siedzę dokładnie tam. Jest to półtora metra od komputera. Z tym, że ja sobie podłączyłem po prostu ekran komputera pod telewizor, który jest tutaj obok mnie. Mam, mam jeden ekran, mam drugi ekran i mam telewizor. No i co ja po prostu robię, gdy karmię syna, to odpalam sobie brokeny na telewizorze, mam myszkę bezprzewodową i na tej myszce bezprzewodowej po prostu sobie klikam i, i gram, nie? Tylko że ta myszka bezprzewodowa ledwo działa w ogóle. <laughs> Ledwo, ledwo. Po, po drugie nie mam tam klawiatury, więc jeżeli już coś mam wam napisać, odpisać, no to włączam sobie klawiaturę ekranową, tu muszę zaznaczyć sobie czat i tam po kolei. I na tej jeszcze wolnej myszce bardzo długo to zajmuje.
W dodatku jeszcze, jeżeli trwa aktualnie jakaś walka, ja tym druidem muszę się umyć, czy tam leka jakiegoś rzucić, pozmieniać taktyki. Do tego mam tam pisać, to często nie jestem w stanie w ogóle odpisać ludziom. Albo odpisuję jakieś dziwne wiadomości, albo szczętki wiadomości. Więc tak wygląda aktualnie moja gra. No i to też jest tryb takiej gry, który nie pozwala mi za bardzo chodzić na jakieś drużynowe instancje. No ja jeszcze tam wiadomo, pójdę jakiegoś D Z-a. Ludzie się tam na mnie wkurzają, bo ja zazwyczaj wejdę na tego D Z-a i po drugiej grupce gdzieś tam na chwilę awka idę, albo w ogóle w czasie walki wybiegnę na dwie rundy i wracam tam, albo ktoś umarł, albo ktoś <laughs> przeżył, albo, albo wygrali walkę, a mnie nie było w ogóle. Zdarza mi się tak jeszcze. Coraz mniej, no bo młody już jest coraz bardziej ogarnięty i tak dalej. No ale takie dziwne awki mi się zdarzały, których nie za bardzo mi się podobały, dlatego staram się jak najmniej tego biegać. A wiadomo, no ekspienie głównie D Z, Heuro, potem jakieś loski i tak dalej, no to wszystko jest y, grupowe instancje. No i łącząc fakt, że, że właśnie pogrywam sobie gdzieś tam trochę mniej, z tym, że, że za bardzo nie mogę biegać, a jak już gram, to trochę wolniej, to gdybym miał jeszcze nagrywać, to, to po prostu nie miałbym wcale czasu. I dodatkowo też musicie, tutaj pewnie zauważyliście, że mam sześćdziesiąty piąty level i dwa akwapety. To cała seria casualowa nie jest w stanie e, niestety, ale mieć rację bytu ze względu na fakt, że e, jacyś losowi ludzie, bo ja nawet nie wiem, czy, czy znam te osoby, gdy kończyły grać, to uznały, że będą mi dawać swoje przedmioty. I w ogóle to rozładowany jestem jak jakiś lamus. E, I powiem wam, że no, to była rzecz, której ja się nie spodziewałem i nie mam nad nią jakby kontroli. A fakt, że gram trochę mniej, a chciałbym gdzieś tam dochodzić na te wyższe poziomy. No i jak ktoś mi nagle daje trade'a i tam jest, wiecie, pięć kaplaty, dziesięć kaplaty, no to ja nie powiem <laughs> nie. No jak już, no ale wiecie, no znowu co będę nagrywał wam serię jak, jako casual, dojść do Bayern, czy tam, yy, czy tam wbić dwadzieścia k powera na przykład. I taką serię w drugim czy trzecim odcinku nawet jakbym nagrywał to e, całkiem tak, e, wiecie, regularnie i wam nagle mówię, że no, dostań od randoma dziesięć k platy, no to wiecie, no to to nie ma po prostu najmniejszego sensu. E, a jak taka okazja się nadarzyła, no to przecież nie powiem, że, że, że nie biorę. Więc e, no, cała seria trochę, trochę jest bezsensowna, nie? Jeżeli chodzi o Wardis, kurde, mogłem dać leka tym petom i zagadałem się i w ogóle strasznie dwa, ktoś, ktoś tu umrze teraz, bo to jest shit. Shit wynosi w rundę te pety, one są nieuleczone i chyba, że we mnie, dobra, we mnie poszedł, super. Powinienem dać korasy, co ja tutaj odwaliłem jakieś. Um, Jak jakiś bobo e, taktykę. No, jeżeli chodzi o sam Wardis, no to cisnę powoli przed siebie. E, wchodzę, często moje dni wyglądają tylko tak, że robię te daily questy. Jeżeli gracie tak casualowo właśnie, no to ja bardzo polecam te, te daily questy robić, bo one tam zawsze dadzą wam z dziesięć do piętnastu procent expa, fajne psycho, trochę golda. Po prostu za imperiałki sobie przerolowywujcie na takie, które w miarę szybko zrobicie i te daily róbcie codziennie. Ja już tu wchodzę w U I tych daily questów, zobaczcie, że mam dni czterdzieści trzy serii i robię to codziennie po prostu, no bo tu wpada mi sto pięćdziesiąt k doświadczenia, sto k złota plus złoto tutaj sto, no to macie po dwieście k złota na przykład i jeden kropka dwa tysiąca psychodoświadczenia, to też jest całkiem spoko, bo to jest jak trzy cztery i w rawule. Eee, no i expa to jest mniej więcej jak za dwa i w rawule. Więc to jest spoko rzecz, żeby tak sobie przy okazji zrobić. Dzisiaj wykonałem zadanie codzienne pamiątka i tu mi się wydaje, że to jest strata czasu, tego nie róbcie, ja to robiłem pierwszy raz. Dostałem tam dosłownie siedemdziesiąt k golda i jedną esencję, chyba coś takiego. Ehm, jakieś uderzenia krytyczne. Jeżeli macie zadanie codzienne, e, receptura od sześćdziesiątego levela, to bardzo dobrze jest sobie je wykonać, bo tam e, zabijacie dosłownie parę mobów na talii. E, no i nagroda to jest sto pięćdziesiąt k expa, jeżeli wybierzecie sobie czerwoną potkę, jeżeli wam się ją zdobyć, albo jeżeli ją potem zamienicie tym z niebieskiej fioletowej, albo, no, albo z niebieskiej, albo fioletowej na, na, na czerwoną, to sto pięćdziesiąt k expa wpada. No i ja tak od sześćdziesiątego levela w sumie właśnie się woziłem do, do, do sześć pięć, że robiłem w kółko e, daily questa plus recepturę, to mi dawało trzysta k expa plus zabicie tych mobów na talii, gdzieś tam ze stówka wpadała e, i tak naprawdę pół miliona expa dziennie zgarniałem w jakieś pół godzinki wieczorkiem na szybko, nawet jak nie miałem, no nie za bardzo planowałem tego dnia grać, e, to zawsze te, te pół miliona expa sobie wpadało i powoli ten level do przodu gdzieś tam e, po prostu sobie sam szedł. Jeżeli chodzi o E Q, w ogóle teraz jak zacząłem nagrywać, zauważyłem, że mam buty rozładowane. Muszę sobie to naładować. To jeżeli chodzi o E Q, no to jeszcze mam dosyć sporo synergoli, bo są to ringi, hełm i płaszcz. Mam dwa akwapety i koło pięć kaplaty w depo. No i za te pięć kaplaty będę planował teraz, jak wbiję siedemdziesiąty, to ulepszę sobie ringi, mam dwie, mam dwa Dahadi. Ulepszę sobie te ringi na, na siedemdziesiąty level. Nie wydaje mi się, żebym ringi planował wymieniać ze synergetyków. Myślę też nad eribami. Nie wiem, jak później jest z resami. Ja ogólnie teraz mam fajnie dużo resów, bo mam Virtril i, i Tirhel. No i mam Karatris na G jeden. Z tym, że te dwa itemy będę wymieniał, więc odjedzie mi po czterdzieści resów. Przydałoby się jakąś jedną eribkę możliwe, że zrobić, ale tu będę wymieniał dopiero na nadzieję albo na worek, a Tirhel dopiero na... Na co?
na skillfy. Tak, na skillfy. No. No i gdzieś koło tego siedemdziesiątego piątego levela planuję zacząć kupować itemy rangi siódmej, Sigil. Eee, kurde, mamy jakąś pelkę tam, tsunami albo coś, już teraz nie pamiętam. Eee, no i mamy władcę albo Istaw. I bajer jest taki, że gdy wchodzicie w artefakty, ja na przykład chciałbym teraz mieć powiedzmy dwa bandy i dwa teldy, no to zobaczcie, ceny bandów są takie, że tu jest jeden kaplaty, tu są trzy kaplaty, a to jest sześć kaplaty. I ja się na przykład waliłem teraz w jednego jakiegoś banda tu małego na trzecim levelu dopiero. To jest bardzo ciężko powbijać w ogóle drify tam wyżej niż czwarty level. No i mam takiego jednego banda i teraz, żeby go ulepszyć do magni, ja potrzebuję wydać z trzydzieści kaplaty. Tylko po to, żeby go ulepszyć na, na magni. Tymczasem właśnie te magni banda kupujecie za sześć kaplaty, więc dwadzieścia kaplaty oszczędzacie na tym, że kupujecie od razu dużego. I to jest chyba rzecz, którą ja będę planował robić. Aktualnie nie wydaję więcej kasy na itemy. Miałem dosyć dużo pieniędzy, dlatego zrobiłem sobie te dwa aquapety, bo no są mega pomocne. Dużo szybciej robię teraz Iwrawule. W ogóle mogłem dzięki temu wejść tego Iwrawula, bo z małpą jak próbowałem, to była kaszana, a nie chciałem za bardzo, wiecie, no bo ja tam mogłem zainwestować na przykład w sety jakieś, czy jakieś takie rzeczy, ale mam wrażenie, że, że ta kasa by przepadła, te pety jednak będą za, ze mną bardzo długo, więc wydaje mi się, że to jest dobra inwestycja. I teraz całą kolejną kasę będę chciał ładować właśnie w rary i w drify głównie. Na, na siedemdziesiątym piątym będzie Sigil, Istaw albo Władca, no i tam jakaś pelka jest, tylko właśnie nie pamiętam, czy to jest Tsunami, czy Dracopolis jest na, na siedem pięć. I gdy będę miał już te rary, to będę dopiero kupował e, Magni Drify. I w ogóle taki bolid na start, jaki planuję, to cztery wony, cztery abafy, dwa bandy, dwa teldy, dwa holmy, dwa faridy i dwa alorny. E, wszystkiego tak zasadniczo po dwa, poza mm, abafem i, e, i czym? I, i, i wonem. Opcjonalnie może zrobię jakąś taką roszadę, że wywalę holma, yy, dorzucę, też potrzebowałbym w sumie trafienie. Na razie mam taki trochę build pół na pół, że trochę w obrażenia poszedłem i, i głównie lecę pod, yy, pod uderzenie, pod pałkę, ale tak w czasie walki zauważyłem, że dużo lepiej mi się lata z rojem os i z korzeniami, więc powoli myślę, czy do jakiegoś resetu nie zrobić. Na pewno za jeden level będę miał już mm, punktów, żeby polecieć w orki na trzy rundy, to też na pewno y, mi dosyć dużo da. <clears throat> Dobra, spróbujemy tego Iwra. Y, Iwr już kilka sobie zbiłem. Y, czasem pada w pierwszej, znaczy no nie w pierwszej, tylko czasem pada na podejście. Czasem sobie glebnę raz, raz nawet dwa razy chyba glebłem. Zauważyłem, że mam wchodząc na te instę bardzo niskie procenty jeszcze.
Na pewno będę musiał podładować dużo więcej wiedzę, żeby mi się to tak to przyjemnie, przyjemnie farmiło tego Iwrawula. Na razie to jest jeszcze tak delikatnie opornie. Spróbuję mu tutaj pałkę wrzucić. Kurde, właśnie bardzo chciałbym korzenie zawsze trafiać w pierwszej, bo mam wrażenie, że on mi wyssie całą manę zaraz i nigdy tego nie robi, a z tymi korzeniami trzy rundy spamuję i nic się nie dzieje, nie? Coś tam trafiłem, ale jest duża szansa, że padnę. E, dokładnie. O, wiesz co, tak jak mówiłem, wyssie mi całą manę, potem jeszcze mnie zabije na koniec. E, no bywa, bywa, bywa. E, więc jeżeli chodzi o postać, ogólnie to druidem gra mi się mega przyjemnie. Wydaje mi się, że dużo lepiej niż Mosiem. E, Moś był o tyle fajniejszy, że to wszystko schodziło trochę szybciej i mam wrażenie, że druidem na przykład jak pójdę sobie na, na jakiegoś komandora łatwego, albo na jakieś geo czy smoka, fajnie, że ubijam te instancje, ale wydaje mi się, że wszystko trwa bardzo długo, przez co trochę mniej mam ochotę to farmić. Na przykład na wieży, teoretycznie mógłbym normal wieżę już biegać i, i to robić w kółko, w kółko, w kółko. Bardzo, bardzo szybko i bardzo, bardzo, no może nie bardzo szybko, ale wiecie, no mógłbym latać sobie ten, tą wieżę normal, tam fajna kaska leci, bo tam to jest ni- nisko mm, rangowa instancja, więc macie szansę na duże gwiazdki, często tam silvery lecą, mogą ci pospadać jakieś fajne orby i tak dalej, ale z drugiej strony, no nie chce mi się, po prostu jakoś tak mi się wydaje, że to bardzo długo idzie. W ogóle jeżeli chodzi o dropy, to tak wam też teraz pokażę, bo potem zapomnę. To są moje dropy, może zaczniemy sobie gdzieś tak od... Aha, dobra, to jest wszystko. Czyli gdzieś na początku jakieś takie srakowate dropy. Coś fajniejszego to Tirhel nam spadł z ducha zamku. Później mm, Obdartusy poleciały z G M O, w ogóle pierwszy łatwy G M O i poleciały Obdartusy na podział z bratem. Poleciały spodnie he- Hekatomby z Kol- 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 Kolda Karola. <laughs> No i teraz y, Virtril i Klosy Refa. Klosy tanie są, spodnie gdzieś tam za dwa K K poszły. Virtril też za dwa K K. Y, ten Tirhel jeden dwa K K, więc to nie były jakieś bardzo duże kasy. Ogólnie jeżeli chodzi o rary, to mam mega pecha, mi się wydaje, na, na tej postaci. Za to jeżeli chodzi o artefakty od początku, no to tutaj mi się wydaje, że właśnie w drugą stronę i tutaj fajnie leci. Poleciał mi band w miarę szybko, bo to trzynastego kwietnia. Poleciał nam Teldzik dwudziestego trzeciego kwietnia, więc zaraz tam tydzień później tak naprawdę. Więc całkiem spoko. A w ogóle B mam wyłączone drify, ale nie pamiętam, czy jakieś B-drify mi spadły. Tak, jakiś Lorb i An. Ale jeżeli znowu chodzi o orby. Czemu widzę drify, skoro mam tylko orby zaznaczone?
O, jeżeli chodzi o orby, no to znowu było mega. Tu jest tak, e, Dead, czyli e, Dyst, to całkiem fajny, drogi orbik. Później tutaj do góry, do góry, do góry mamy e, Redu na bossy, to jest też dosyć drogi. E, I tutaj poleciał nam B-Orb Z, czyli B-Orb Redu na bossy, który, kurczę, nawet nie wiem, ile on jest warty, ale nie pamiętam, czy go sprzedałem, czy nie. B-Orby i weźmiemy sobie najdroższe trzy miliony, więc tak naprawdę całkiem niezła kaska, sześćset platy. I on mi poleciał na Virtrilu, który też już był wart dwa K K, więc w sumie pięć K K taki jeden dropik. Całkiem fajnie, wydaje mi się, że dużo więcej kasy mi poleciało w orbach i drifach niż w rarach przez ten cały czas tej postaci. Tego druida chciałbym bardziej robić tak pod ofensywę niż pod defensywę, tylko że mm, właśnie chyba będę musiał poczekać, bo tak zacząłem trochę w tę stronę iść, ale z drugiej strony mm, no teraz bym chciał poczekać, skoro tak wyglądają ceny driftów aktualnie, że te magniaki są dużo lepsze, no to chyba polecę po prostu pod to, żeby ubierać się totalnie w, w magniaki. Blokuje mnie tylko fakt, że ja tych magni nie mogę założyć. Żeby założyć magniaka, potrzebujesz mieć itemki ranki siódmej minimum. Kurde, nie zmyłem tego trucia. Um, wow, ale wszedł kryt i... Dobra, ładnie poszło. Jest szansa, że go zabijemy. Żeby założyć magniaka, no to potrzebujesz mieć itemka rangi siódmej, dopiero od siedemdziesiątego piątego levela będę miał. Um, no i na pewno jak już wbiję ten siedem pięć level, założę władcę albo Istaw, jeszcze nie jestem pewny, jeszcze nie jestem pewny co. No też wywalę z buildu tego Wala, którego mam i tego Era, którego mam, nie? No bo wydaje mi się, że wtedy już pójdę chyba pod oski normalnie gameplay. Zawsze wtedy się też odblokowywują dwa sloty drifowe na, na broni. Kurde, druga śmierć, no jak nie nagrywam, to idzie ładnie na, na ten, na podejście, nie? Mm, bo teraz teoretycznie te dwa drify blokują mi e, dwa miejsca drifowe na, na broni, a w sumie to no, nie za dużo mi dają. Mam dwa procent dodatkowych obrażeń energii, tylko że to tylko właśnie przy e, tym ciosie mm, jakby pałką. No i to wyssanie many. Nie mam problemów za bardzo z tą maną, więc to jest taki bardziej rzecz, która się sustainuje sama z sobą, że e, ta pałka, gdy uderza, ona mi nie wysysa many więcej niż zabiera, tylko po prostu to jest trochę tak traktowane, jakby ta pałka zżerała mi mniej many. W drugą stronę po prostu mógłbym sobie wylewelować Wona, yy, nie wiem, z trzy levele wyżej albo cztery i miałbym lepszy efekt, bo wszystkie możliwe spele byłyby <laughs> dużo tańsze i zużywałbym tej many mniej. No bo nawet zobaczcie, że ja nawet w tych walkach nie używam w ogóle źródełka.
Mam możliwość zredukowania sobie poboru many o, o bardzo dużo, a o, te, teraz będę żałował. Kurde, ale mnie zjechał w rundę. Co to w ogóle ma być? Tak to, tak to naprawdę, ja wam obiecuję, że jak ja normalnie biłem tego Iwrawula, to nigdy na nim nie padałem, nie? Czy zdarzyło mi się, pamiętam, miałem jedno podejście, że dwa razy padłem i jedno miałem, że raz. A tak to normalnie padał. Eee, teraz będę z expem na minusie w ogóle tutaj. Ludzie w ogóle cisną, już tam widziałem, padają bossy bayernowe, ludzie się ubierają już w, w rary, w rary bayernowe. W ogóle jak się sprawdzi tu, to pewnie jakieś już coś jest. Coś ten teges? Jakiś szmeges? Chyba nie. Prędzej te dziewiątki, bo ludzie tam chtagi już latają. Eee, no fajnie, fajnie. Tylko z drugiej strony wydaje mi się, że ja się trochę jarałem faktem, że będzie nowy serwer. Nie, nie wejdę tam na przykład na, na Sidragę, póki nie, nie, nie będę miał rarów Sidragi, póki nie wejdę na nią i tak dalej, bla bla. Ale wydaje mi się, że i tak ja będę tak do tyłu, że prędzej czy później no to ludzie przegonią tak, że rary z Tarula sobie kupię, zanim wejdę na Tarula, albo już tego Tarula zacznę farmić. Ym, I dopiero próbuję tylko dwa, dwa razy kora, bo tego kora i tak nie trafię, trzydzieści procent. Ym, I tak mi się wydaje, że zacznę wchodzić Tarula szybciej niż kupię ra-, rary z Tarula. Kurde no, manę mi całą zeżar. Może jednak wezmę to źródełko. Yy, ale na przykład yy, gdzieś z modliszki, Fioka, no to jest też trochę tak, że ja zacząłem wchodzić na te bossy i jednocześnie, yy, kurde, zostaw mi te many, ty. Mam na, mam na trzy pałki. Ja mam na leczenie. Czekaj, pałka teraz mniej, czternaście. Mogę jedną więcej sobie dodać. tysiąc sto nie zadam mu chyba obrażeń. Jeszcze dostałem szpilę, więc na pewno mu nie zadam, bo nic nie trafię, a w ogóle to on mnie zabił, zanim zdążyłem podejść. Unlucky. Kiedyś go zabiję. Ten gniew w ogóle dodali. Powiem wam, że da, wydaje mi się, na początku nie byłem taki do tego gniewu, że to jest jakieś super mocne i tak dalej, ale im dalej w grę, y, tym wydaje mi się, że ten gniew realnie bardzo dużo daje. Ten jeden rozładowany item, on mi powoduje, że nie mogę zabić tego Tarula, patrzcie. Miałbym unik, gdy ciężko rany, ten unik na pewno by mi dupę uratował. <laughs> Nie pamiętam, czy jakiegoś kryta dostałem, ale tak. W ogóle weekly nie mogę zrobić. W tamtym tygodniu miałem pięćdziesiąt tylko kluczy. No, te buty, na pewno te buty. Te buty mi tutaj zepsuły wszystko. Co ja w ogóle teraz leveluję? A, wpadł na trzeci level. Mam dosyć sporo takich driftków gdzieś tu na trzecim levelu, w ogóle coś tam mam na pierwszym na pewno. Jakiegoś Holma na drugim, takiego randomowo wrzuconego. Ten psychoexp leci trochę powoli, to jakiś dur na pierwszym. Te dury w ogóle muszę wywalić, bo tak je wrzuciłem, bo tam gdzieś dropnąłem. Nie miałem co z tym zrobić i, i, i wrzuciłem.
Ale prędzej czy później wydaje mi się, że raczej to jakieś Alorny, Faridy powpadają, bandy, Teldy i Abafy i nie będzie miejsca raczej, no bo póki nie masz Bejrnowego E Q, no to po dwa sloty na item, jeszcze dodatkowo w ringach, no musisz mieć jakieś resy. Miejsca jest naprawdę mało, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o, o drify. Dlatego wydaje mi się, że prędzej czy później te dwa dury wyrzucę. Teraz one są takim po prostu dodatkiem, zapychaczem. No i gdy tylko wpadną te... Może wiecie co, będę je trzymał trochę dłużej, no bo za moment wpada mi sigil, wpada mi mm, właśnie ta pelka, wpada mi nowa brońka, w której będę miał dwa sloty, bo wywalę tego Era i Wala. No i będę miał puste, puste miejsca, dopóki nie kupię Magnidrifów. Dobra, w końcu padł ten, ten gnojek, może Epika chyba trzyma, taki jest yy, uparty. Sprawdźmy. W ogóle na tam kilka, w ogóle mam cały czas pustej w Rawule, nie? trzydzieści k expa tylko. Yikes. Yy, zabiłem tych Iwrawuli, to był chyba, ja dopiero co wbiłem sześć pięć, nie? Więc ja tu dopiero przyszedłem. W ogóle ja się dziwię, że myślałem, że nie zrobię tego Iwrawula, że to jest dużo cięższe. Um, no i tak naprawdę ja ledwo co odblokowałem tego Iwrawula wczoraj wieczorem. Mam ich zrobionych sześć i tylko z jednego Iwrawula poleciał mi trop, a pięć Iwrawuli miałem pustych. Co wydaje mi się trochę lipne. Myślałem, że coś tu będzie lecieć, jakieś flaszki, esencje, imperiały, tam pamiętam, tak jak kiedyś to, to się farmiło. To raz na jakiś czas coś leciało. Patrzcie, mam siedemdziesiąt dziewięć jeszcze paczek platy. No i zostawiam sobie to na przyszłość właśnie. No i się muszę naładować. Dobra, to by było na tyle, myślę, mniej więcej znacie sytuację. Jeżeli chodzi o Kadarin, przeloguję wam się, żebyście widzieli, jak wygląda sytuacja na Kadarinie. Postać oczywiście dalej normalnie sobie stoi, tu nic nie zostało zeskowane, jest tak jak było. Z tym, że wysprzedałem się do zera ze wszystkim. Mam tutaj sto sześćdziesiąt pięć K K, bierzemy kalkulator i teraz tak, sto sześćdziesiąt pięć K K. Yy, dobra, będę pisał po prostu sto sześćdziesiąt pięć K K, musimy pamiętać, plus sto dwadzieścia K K. To jest tyle, na ile mam na, na ten moment, czyli dwieście osiemdziesiąt pięć K K. Yy, więc odejmijmy sobie trzy tysiące, czyli trzy miliardy minus dwieście osiemdziesiąt pięć. Zostaje nam dwa tysiące siedemset piętnaście yy, do oddania. Ja oddałem raz miliard, raz czterysta i zostaje nam jeden kropka trzy K K K. Nie jestem pewny, czy ja jeszcze gdzieś po drodze nie oddałem czegoś. Więc no tak jak mówiłem, że jak mi starczy kasy na to, że jak się zodłamkuję, no to spłacam cały kredyt, no to to zrobię i z tego co mi się wydaje, to gdy zodłamkuję tego Mosia, no to będzie kasy, odłamki są po trzydzieści dwa K. Ja tu nie gram, ja totalnie wchodzę na tego Mosia i się tak patrzę i sobie myślę, kurde, no Nie mam jakiegoś takiego, że wow, ten moś, fajnie, mam ochotę tym pograć, mam ochotę coś z tym porobić. Nie, totalnie w ogóle nie mam żadnego, kurczę, uczucia do tej postaci już. Gdzieś kiedyś się zalogowałem tu poklepać jakieś czempy, bo yy, to był start yy, zaraz po starcie nowego serwera. Yy, połączyli te serwery, mówię, wejdę, zobaczę, jak to teraz tu wygląda. Jeziorko było puste, pobiłem tu chwilę czempy, bo, bo wszystko było porozpione, nikt tego nie zbijał. Miałem takie, no dobra, no hity są po, po piętnaście dwadzieścia tysięcy, gdzieś tu walę w jakieś moby. I jakby tak w ogóle bez emocji, bez, bez niczego, tak to klepałem po prostu, żeby to klepać. No dziwnie się z tym czułem i uznałem, że tak, tak, nie wiem, grałem tą postacią po prostu, bo nie było alternatyw. Jedną alternatywą to było nowa postać na tym serwerze, co mi się nie za bardzo widziało. A ten druid realnie daje mi frajdę z gry i nie widzę siebie już grającego tym mosiem. Poza tym, że też ogólnie gra mi się dużo lepiej druidem niż mosiem. Wydaje mi się, że po zodłamkowaniu tego wszystkiego będę miał ten jeden przecinek trzy miliarda, po prostu spłacę ten kredyt, bo um, no mógłbym wrócić na tą postać i pofarmić sobie tam miesiąc. Miałbym tą kasę na to spłacenie. Tylko pytanie po co? Pytanie właśnie po co, skoro ja na to nie mam ochoty i nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek miał ochotę, to czy jest jaki, jakiś sens to robić? Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, um, czy w ogóle widzicie tu jakiś sens z tym, bo nie wiem, ja to chyba, chyba pójdzie w odłamki. Jeszcze powiedzmy, że mam czas do końca miesiąca na to, żeby, żeby uzbierać kasę. Może nawet nie całą, ale część, bo na ten miesiąc jeszcze, żeby oddać trzysta milionów mam. No i to by było na tyle, więc postać nie jest odłamkowana jak coś, bo tam widziałem, że ludzie już gadali, że ja się odłamkowałem. Jak najbardziej nie. siedemnaście i pół K powera. Myślę, że gdybym zrobił epika, chwilę tu pograł, to, to do dwudziestu bym dobił, no i w sumie co dalej, nie? Dobra, to by było na tyle. Kończę, bo zaraz syn wraca na chatę i, i sobie nie ponagrywamy dłużej. Jakieś cięcia musiał robić i tak dalej, więc to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, który nie mam pojęcia kiedy będzie. I cześć. <laughs>